Cześć, witam Was w 105 dniu. Mam poniedziałek, godzina 5:02 u mnie, pierwszy dzień lipca. Straszna jest pogoda na zewnątrz, pada pochmurnie, widać, że jest ciemno, więc musiałem zapalić światło z wewnątrz. Tak, i zapraszam Was na śniadanie, więc życzę Wam, sobie i dla YouTube'a życzę smacznego. Chyba pogoda nie jest przypadkiem, ponieważ dzisiejszy temat nie będzie wesoły, będzie taki, nie wiem, smutny, adekwatny do pogody, jaką mamy dzisiaj, przynajmniej u mnie. A właśnie zajmiemy się właśnie Stevenem van den Velde, który właśnie dowiedziałem się, ogólnie ten materiał jest takim testem, czy może, nie wiem, w jakimś dniu w tygodniu zajmiemy się przegląd prasy. I właśnie dzisiaj będziemy omawiać jeden przegląd prasy ze sport.pl, artykuł, który właśnie jak przeczytałem, to no można powiedzieć, że zamroziło mi krew w żyłach, ponieważ że takie przypadki są jeszcze na akceptowalne, to jestem zaraz w szoku. Okej, ale może zanim się rozwinę, to przeczytam tytuł i wstęp. To wywoła potężną burzę. Trzykrotnie zgwałcił dwunastolatkę, wystąpi na igrzyskach. W 2016 roku Steven van de Velde został skazany na 4 lata za trzykrotny gwałt na dwunastolatce. Holenderski siatkarz plażowy odsiedział raptem rok, po czym wyszedł na wolność i wznowił karierę. Niedawno zakwalifikował się na Igrzyska Olimpijskie, na których zagra. Informację potwierdziła holenderska federacja. Tak, słyszycie sami, nie przesłyszeliście się, człowiek, który właśnie ma aktualnie 30 lat, zgwałcił trzykrotnie dwunastolatkę w 2014 roku. Nie, w 2014 z nią poznał, ale na to wychodzi, że w 2014 roku ją zgwałcił trzykrotnie, się sam się przyznał. Po czym dostał karę, ale to później powiem jaką karę i co o tym sądzę. Chciałem najpierw rozwinąć taki aspekt, że sportowcy mają taką moralną odpowiedzialność, powinna być takich sportowców, bo ja przynajmniej tak uważam i nie tylko ja, że sportowiec to jest jakiś wzór do naśladowania. Tak jak powiedziałem, powinna być jakaś moralna odpowiedzialność, ci sportowcy powinni to czuć. A z tak poważnym przestępstwem na koncie nie powinien być człowiekiem, który miałby reprezentować kraj i to jeszcze na Igrzyskach Olimpijskich.
Powiem tylko, że nic mnie bardziej tak może nie wkurza jak coś, jak ludzie, którzy właśnie są pedofilami. Którzy właśnie mają ochotę jakąś seksualną, gdy widzą dziecko. Tacy ludzie w przestrzeni publicznej powinni zniknąć i wydaje mi się, że ciężko ich wyleczyć z tego. I to jest właśnie etap, gdzie zawsze mam myśli, czy nie powinien być kara śmierci po prostu. Ale to może ten materiał na inny odcinek. Jakim wzorem jest sportowiec, nawet nie sportowiec, ale po prostu człowiek, ktoś, kto zgwałcił właśnie dziecko. Świadomie, nieświadomie będziemy oglądać takiego człowieka w telewizji. Znaczy świadomie, nieświadomie. Chodziło mi o to, że możemy nie znać jego historii, a będziemy oglądać i będziemy traktować to jako normalne, a ci, co będą wiedzieć, będzie im się krew burzyć w organizmie, że takie coś dopuszczono do igrzysk. Ja akurat nie mam dzieci, ale mam znajomych właśnie, co mają dzieci i po prostu, ale na przykład takie dwunastolatki, jak będą wiedzieć, znają historię i będą widzieć, że tacy ludzie są na wolności i jeszcze reprezentują swój kraj, czy to jest bezpieczne dla nich, dla ich psychiki? No nie wiem. Ale czytamy dalej. Był sierpień 2014, kiedy 20-letni wówczas Steven van de Velde poznał 12-letnią Brytyjkę. Niespełna 2 lata później holenderski siatkarz plażowy został skazany na 4 lata więzienia za trzykrotne zgwałcenie dziewczynki. Zatrzymam się. Jak dowiedziałem się więcej informacji, to wyglądało tak, że normalnie z nią konwersował na Facebooku. Umówił się z nią, nie wiem jakim cudem, ale zrobił tak, że była bez opieki ta dziewczynka. Nie wiem, czy rodzice są jakoś współodpowiedzialni, czy opieka, która się zajmowała tym dzieckiem. I było tak, że ją upił, właśnie potem zgwałcił ją trzykrotnie i sam się do tego przyznał. I tak to właśnie wyglądało, że to nawet nie jest wspomniane, że to nie było coś przypadkowego. On to z zamiarem, ponieważ jeszcze upił ją, więc miał taki zamiar, żeby było mniej się sprzeciwiała. I czytam dalej. To zaledwie 12-letnie dziecko, czego byłeś w pełni świadomy. Rozmawialiście na Facebooku, zdobyłeś jej zaufanie, sprawiając, że czuła się wyjątkowo, a potem ją to wykorzystałeś, mówiła sędzia przy ogłoszeniu wyroku. Definitywny koniec jego kariery. To gwałciciel i pedofil, podawał prokurator Van de Velde, przyznał się do zarzucanych mu przestępstw. Holender odbył część kary w Wielkiej Brytanii, po czym został przeniesiony do Holandii i zwolniony z więzienia w 2017 roku. Jego kara trwała zaledwie 12 miesięcy. Słyszycie?
Czyli tak, nie to, że został skazany tylko na 4 lata więzienia za trzykrotny gwałt na 12-latce, przypominam. To jest bardzo śmieszną karą, dla mnie powinno być to minimum. Ogólnie gwałt powinien być minimum, nie wiem, 10 lat minimum. Nieważne jaki, ważne, że gwałt. 3 lata, znaczy ten 4 lata dostał, wyszedł po 12 miesiącach, czyli jeszcze o połowę mniej siedział niż powinien według wyroku pierwotnego, a po dodatek został powołany właśnie na igrzyska, gdzie, jak się dowiedziałem, to łamie przepisy zasad Igrzysk Olimpijskich, gdzie właśnie zawodnik powinien być niekaralny, nieskazitelny, a widocznie już takie przepisy są nieważne i ludzie normalnie mogą sobie gwałcić w historii i dopuszczani są do igrzysk, gdzie będą właśnie reprezentować swój kraj. Dobrze, że to nie jest Polak i właśnie się zastanawiam, jak to by było w Polsce, czy taki człowiek w ogóle by miał, by mógł wrócić do sportu. Jeżeli chodzi o drugie szanse i rehabilitację za zbrodnie, to każdy zasługuje na tą drugą szansę, jasne, ale reprezentowanie kadry na igrzyskach to zupełnie co innego niż dostanie drugiej szansy w społeczeństwie i żeby pracować, cokolwiek innego robić. Więc reprezentowanie kadry na igrzyskach to jest zaszczyt, a nie prawo. Więc Steven powinien jakoś sposób skupić się na rehabilitacji oraz na jakiejś pracy społecznej, żeby w jakimś tam stopniu swoją karę bardziej niż tylko siedzenie 12 miesięcy. Do tego przypominam. Czytam dalej. Mimo tego, co przewidywano, nie był to koniec kariery Van de Velde. Zawodnik wrócił do gry, niedawno wywalczył kwalifikację olimpijską, a czwartek holenderska federacja potwierdziła, że 30-latek pojedzie na turniej do Paryża. Znamy jego historię, został skazany zgodnie z angielskim prawem i odbył karę. Od tamtej pory jestem w stałym kontakcie ze Stevenem, który został w pełni przywrócony do naszej społeczności siatkarskiej, powiedział Michael Everett, dyrektor generalny Holenderskiej Federacji. Ja się zastanawiam, jak w ogóle w kadrze teraz Holandii jest, jeżeli widzą, że mają takiego człowieka z taką historią, czy w ogóle podadzą mu rękę w jakiejś tam sytuacji, czy w ogóle będą go unikać, czy po prostu stwierdzili, że odbył swoją karę i jest takim równym człowiekiem jak ja. Jak mam na myśli, że człowiek, który właśnie przebywa z nim w pokoju, czy gdziekolwiek. Nie wiem, no słyszałem, że są jakieś właśnie skandale, są jakieś protesty z tym związane, ale nic to nie daje.
Dobra wiadomość, że już nie pada. Okej, czytam dalej. Skazany na gwałt wystartuje na Igrzyskach Olimpijskich. To już się stało, nie mogę tego zmienić, nie cofnę czasu. Muszę ponieść konsekwencje, oczywiście możecie mnie oceniać, popełniłem fatalny błąd, to najgorszy czas mojego życia. Kajał się Van de Velde w 2018 na antenie holenderskiej telewizji publicznej. I jak widzicie, 4 lata później już występował na antenie publicznej telewizji holenderskiej. Teraz wydał też specjalny komunikat. Rozumiem, że w przededniu wielkiej imprezy sportowej, jakie są Igrzyska Olimpijskie, moja historia budziła zainteresowania mediów. Dostałem jednak drugą szansę od rodziców, przyjaciół, znajomych i współpracowników. Jestem im za to wdzięczny i nie zawiodłem, przekazał Van de Velde. Dobrze, a czy dostał drugą szansę od rodziców tej dziewczynki? Jeżeli są, to napisał, że rodziców, swoich rodziców. To rodzice zawsze dadzą drugą szansę praktycznie. To jest jakiś niezrozumiały dla mnie komunikat, który miał to ułagodzić sytuację. Wydaje mi się, że bardziej pogłębił. Holenderska Federacja oraz Holenderski Komitet Olimpijski wydały wspólne oświadczenie, w którym poparły zawodnika. Jednocześnie przyznały, że nie zwrócili się do ekspertów z prośbą o przebadanie Van de Velde i orzekli, że szanse na recydywę są zerowe. Opinia została przekazana do Światowej Federacji Siatkówki FIVB, która również wie o sprawie i zatwierdziła występ Holendra na Igrzyskach Olimpijskich. W krótkim komunikacie Międzynarodowy Komitet Olimpijski poinformował, że decyzja o występie Holendra należy do jego rodzimej federacji i to ona podjęła decyzję w tej sprawie. Czyli wychodzi na to, że Komitet Olimpijski się po prostu sugeruje tym, co rodzina federacja uważa, a nic związane z waszymi przepisami. Jak wspomniałem, na Igrzyskach Olimpijskich zasady są takie, że zawodnik powinien być nieskarżytelny, niekaralny, więc nie powinien występować na igrzyskach w takich sytuacjach. Ale widocznie albo zapomnieli o takiej zasadzie, albo już nie jest to aktualne i postępowa Europa jest już coraz taka bardziej akceptowalna dla tego typu zachowań. Niektóre partie polityczne czy po prostu grupy społeczne chcą, żebyśmy nadążali za Zachodem. Ja raczej bym tego nie chciał. Czytamy. Historia Van de Velde odbyła się echem też w USA. W Paryżu mają się zebrać drużyny z całego świata, z których wiele składa się w nieletni sportowców. Udział Van de Velde w igrzyskach wysyła niebezpieczne komunikaty, że medale i pieniądze znaczą więcej niż ich bezpieczeństwo, powiedziała U. Reise Colon z US Center for Safe Sport, czyli organizacji walczącej z wykorzystaniem seksualnym nieletnich sportowców. Nie, ja teraz nie mogę zrozumieć. Są nieletni właśnie sportowcy, praktycznie mogą w jednym pomieszczeniu przebywać z takim właśnie człowiekiem, z taką historią. Co musi się czuć ta nieletnie dziecko, nieletni sportowiec? On powinien siedzieć w więzieniu, taka jest prawda. Co najmniej w więzieniu, jak nie gdzieś indziej, ewentualnie jakąś inną karę ostrzejszą odbyć. Tak, to był cały artykuł. I co możemy wywnioskować? No, tak jak wspomniałem, Nadążamy za tą zachodem, jak niektórzy chcą tak bardzo, natomiast wydaje mi się, że w naszej Polsce tak zacofanej, jak to niektórzy mówią, taka historia by się nie odbyła. Prawdopodobnie u nas taki człowiek nie miałby drzwi do wejścia na nowo, jeżeli chodzi o sport, więc musiałby bardzo mocno odpukować swoje kary. Ewentualnie no, ludzie by raczej nieprzychylnie patrzyli się na niego, więc prawdopodobnie też by spotkało go sytuację na mieście, który bych nie chciał spotkać. To jest jedna sprawa, druga sprawa, dopuszczenie do Igrzysk Olimpijskich naprawdę. Tak jak wspomniałem, reprezentowanie kraju to powinien być zaszczyt, a nie prawo, więc jeżeli ktoś ma taką historię, to od razu go wykluczyć z tej grupy ludzi i żeby nigdy się nie pojawił. Żeby nigdy nie pojawił się na ekranach telewizji, żeby ktoś mógł się nim w jakimś tam stopniu znowu zainteresować, zaufać mu, a później taki człowiek, który nie wiadomo, czy się wyleczył z tego, czy nie, bo to jest ogólnie, nie wiem, choroba, myślenie o czymś takim jak właśnie gwałt na nieletni. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać oczywiście w komentarzach i dajcie znać w komentarzu hashtag skandal. O tak będzie dobrze. A my możemy właśnie przejść do sekcji komentarzy. Hej, zgadzam się z całym materiałem. Powinny być kategorie trans lub nawet open, gdzie może startować każdy, kobiety, mężczyźni, trans. Myślę, że coś takiego mogłoby przyciągnąć publiczność. Coraz więcej ludzi zaczyna dostrzegać ten problem. Moim zdaniem ma on też pozytywne skutki w tym sensie, że pokazuje on, że między kobietami i mężczyznami są różnice. Podkreślam różnice. Każda płeć ma lepsze predyspozycje do innych sportów, czynności, prac. Nie, że jedna dominuje na drugą. Jest to o tyle ważne, że mamy w społeczeństwie coraz więcej ułomów, które mówią, że kobiety i mężczyźni są identyczni, na przykład, że biologiczny mężczyzna może urodzić dziecko, co pozostawiam bez komentarza. Hashtag trans. Super komentarz, Miłosz. Również się zgadzam w tym przypadku, to, tak jak napisałeś. Nie wspomniałem właśnie o kategorii open, co według mnie właśnie taka kategoria też powinna istnieć dla wszystkich i wtedy byłoby mniej kontrowersji w tym, mniej takich przypadków, jak wspomniałem na filmie. I co? I mam takie same zdanie co do ciebie, jeżeli chodzi o takie przypadki, jak podałeś. I kolejny komentarz, który jest odpowiedzią do tego właśnie komentarza Miłosza. Kategoria open to po prostu sami faceci, bo nikt nie ma szans w sporcie z mężczyzną. Tak, komentarz od 90 Exe. Ja jedynie jaką widzę równość, jeżeli chodzi o predyspozycję do jakiegoś sportu, to jest łucznictwo. Czyli coś takie tego typu sporty, gdzie nie ma dynamiki, jest tylko skupienie, celność. Wydaje mi się, że w takich sytuacjach warunki fizyczne nie grają roli i tutaj chyba tylko działa precyzja, a wydaje mi się, że nawet precyzyjne są kobiety bardziej w niektórych sytuacjach niż faceci, więc może nawet kobiety by miały lepsze wyniki. I kolejny komentarz. Chory świat.
Tak, zgadzam się z tobą, Tasty. Chory świat, a jakby to powiedzieć też tak samo synonim tego XXI wiek po prostu. Polecałeś w którymś filmiku książkę o nawykach, która ci pomogła w życiu. Przypomnisz, jaki to był dokładnie tytuł? Już ci przypominam, są to Atomowe nawyki Jamesa Cleara. Zaraz, nie wiem, czy nawet, może dzisiaj w tym tygodniu nie, ale właśnie chyba w przyszłym tygodniu mam urlop, to może zacznę na nowo ją przeczytać, trzeci raz będę ją czytał, żeby sobie przypomnieć. Kiedy wspomniałem właśnie, że między lipcem a sierpniem będę ją czytał i właśnie wydaje mi się, że w przyszłym tygodniu, kiedy mam urlop, zacznę ją na nowo czytać. Okej, i to były wszystkie komentarze. Też znowu jakoś ten materiał się wczoraj się nie... Na ten moment, jak widziałem, nie obejrzał, więc są trzy takie komentarze, a cztery takie, jeżeli chodzi o przytoczone. Cztery komentarze. Tak, cztery komentarze, więc... Ale każdy czytam, jeżeli jest jakiś komentarz, który ja jeszcze mogę dodać do komentarza waszego. Mam lekką kontuzję szyi, ponieważ wczoraj miałem taką niefajną sytuację na siłowni, gdzie podczas ćwiczenia, gdy ustawiałem się do ćwiczenia na Smithie, na maszynie Smithie, chciałem robić łydki, czyli spinanie łydek. Taka platforma, co właśnie opieram się stopami i żebym mógł zejść poniżej linii podłoża, zsunęła mi się i maszyna Smitha mi spadła na kark. Dobrze, że była właśnie blokada w pewnym momencie, ale czuję właśnie ból, jak skręcam w lewo czy w prawo, więc czasami możesz zauważyć na mojej mimice twarzy, że no jest, czuję ten ból. I też druga sława właśnie wygrała wczoraj reprezentacja siatkówki, więc gratulacje dla facetów. Trzecie miejsce w Lidze Narodów, zawsze medal to, więc sukces dla Polski. I co? Ja tutaj dokończę owsiankę. W tym tygodniu zaczynam bilans kaloryczny na 3000 kalorii jestem. Przez to mam nowy posiłek, który jem o 12. Ma około 1000 kalorii i 82 gramy białka. Będę testował w tym tygodniu, jak smakuje i czy polecam. Znaczy, już na pewno testowałem, jeżeli chodzi o sos, który mi wyszedł i był bardzo dobry, więc jeżeli będzie dobry i będę się dobrze czuł z tym i będę polecał, to zrobię materiał dzień jedzenia, albo po prostu dzień jedzenia, albo sam ten jeden posiłek, bo jeszcze nie wiem, jakie dwa pozostałe posiłki bym miał wymyślić na nowo, więc jeszcze pomyślę. I co? I to taki update na koniec też.
Dajcie znać, czy taki właśnie przegląd prasy jakiś większy niż jeden, tylko jeden artykuł, na przykład w niedzielę jako podsumowanie tygodnia, by się chcieli, czy nie. Możecie dać właśnie w komentarzach też hashtag, poza tym co dałem wcześniej, czyli skandal, hashtag chcemy, hashtag nie chcemy. Poza tym, jeżeli jeszcze ktoś dotarł do tego momentu. Ja życzę wam miłego dnia. Nie wiem, jaka jest pogoda u was, ale u mnie będzie chyba cały dzień pochmurny, więc chociaż żeby was nie zalało w tym momencie. Życzę wam miłego dnia i do jutra.